Wyobraź sobie, że budzisz się i widzisz swój statek sunący cicho między górami skrytymi we mgle, jakbyś znajdował się w ruchomym obrazie. Lub spacerowanie po śródziemnomorskim mieście o zmierzchu, wśród starych murów, pełnych życia tarasów i pewność, że jutro odkryjesz zupełnie nowe miejsce. Ta magia istnieje, ale zależy od wyboru właściwej trasy. Odpowiednio dobrany plan podróży kształtuje tempo wyprawy, widoki i wspomnienia. To właśnie czyni z kolejnego rejsu twój osobisty rejs. Dziś w Cruise Hacker pokażemy Ci 5 najlepszych tras, abyś mógł zdecydować, która najbardziej Ci odpowiada i abyś potrafił wybierać plany podróży, które zamieniają się we wspomnienia, w zdjęcia niewymagające opisu i w chwile, które bez specjalnych zabiegów pozostają z Tobą. Więc jeśli jesteś gotowy, ruszamy w drogę. Trasa numer 1. Karaiby i Bahamy. Gdyby było miejsce stworzone do zapomnienia o stresie, to właśnie tutaj. Karaiby pozostają najbardziej stabilnym celem pod względem klimatu, logistyki i dostępności. Nieważne, czy to twój pierwszy rejs czy dziesiąty. Karaiby po prostu działają. A powodem, dla którego tysiące podróżników wracają co roku, jest idealna równowaga między łatwością, komfortem, a poczuciem całkowitej ucieczki. Na Bahamach Nassau łączy swoją kolonialną architekturę z niemal przezroczystymi plażami. CocoCay to idealny przykład wymarzonego dnia. Leżaki przy morzu, spokojne laguny i park wodny jak z gry komputerowej. Jeśli plan podróży zabierze cię na Jamajkę, Montego Bay to nie tylko plaża, ale i krajobraz kaskadowych wodospadów, takich jak Dunn's River Falls, gdzie dosłownie możesz uciekać przez wodę. W Meksyku Cozumel oferuje krystaliczną wodę, ruiny Majów w zasięgu taksówki i najlepsze miejsca do snorkelingu na zachodnich Karaibach. Karaiby działają, bo są dyskretne. Wychodzisz na ląd i idealny dzień masz już zagwarantowany. Dlatego pozostaje królową tras dla rodzin, par i tych, którzy szukają gwarantowanego słońca. Porada Cruise Hacker. Unikaj podróży w Wielkanoc i Boże Narodzenie. 2 tygodnie przed lub po, ceny znacznie spadają, a atmosfera jest spokojniejsza. Trasa numer 2. Morze Śródziemne, kultura, smak i pocztówki. Jeśli Karaiby są odpoczynkiem, to Morze Śródziemne jest odkryciem. To historia w ruchu. Każdy przystanek wydaje się być odrębnym rozdziałem książki, która nigdy się nie kończy. Rzym i jego wieczne imperium, Ateny z filozofią wyrytą w marmurze, Barcelona z żywym modernizmem lub Dubrownik z nienaruszonymi murami nad Adriatykiem. Z Civitavecchii można dotrzeć do Rzymu. Spacer przed Koloseum o zmierzchu to niezapomniane przeżycie.
Potem, kilka ulic dalej, Fontanna di Trevi pokazuje, że ikony nie potrzebują wprowadzenia. W Grecji Santorini wygląda jak żywa pocztówka. Wąskie uliczki, zapach świeżo pieczonego chleba i Morze Śródziemne rozświetlone jak wypolerowane. Ateny witają cię z Akropolem dominującym nad krajobrazem. Podziwianie jej z świątyni Zeusa to widzenie historii z góry. Dubrownik to kolejna perła. Jego średniowieczne mury, otoczone głębokim niebieskim morzem, sprawiają, że czujesz się jak w twierdzy. A jeśli mówimy o Francji, Marsylia zaskakuje starym portem i bazyliką Notre Dame górującą nad miastem. Morze Śródziemne to prawdopodobnie najpełniejsza trasa na świecie, łącząca dziedzictwo, gastronomię, niezapomniane spacery miejskie i krajobrazy, które nie tracą na wartości z czasem. Co więcej, wiele przystanków można zwiedzać pieszo, co dodaje efektywności i swobody. Tutaj nie tylko oglądasz miejsca, ale rozumiesz, co przeżywasz. Wiesz, że będziesz spacerować tam, gdzie chodził Cezar, zjesz śniadanie obok średniowiecznej katedry i wrócisz na statek z poczuciem, że przeżyłeś coś autentycznego. Porada Cruise Hacker. Zawsze przybywaj dzień wcześniej do portu wyjścia. Opóźniony lot może kosztować cię cały rejs i nikt nie zwróci za ten błąd. Trasa numer 3. Fiordy i północna Europa. Gdy twój statek wpływa do fiordu, świat nabiera innego wymiaru. Góry zdają się rosnąć w górę, woda staje się doskonałym lustrem, a wszystko milknie, jakby krajobraz zmuszał cię do wsłuchania się w niego. To nie jest podróż na zakupy ani na plażę, to podróż w głąb siebie. Pogoda zmienia się nieustannie, odcienie szarości mieszają się z intensywną zielenią, a wschody słońca trwają wieczność. Statek płynie spokojnie, a każdy balkon staje się naturalnym punktem widokowym. Bergen to idealny punkt startowy. Dzielnica Bryggen to podróż w przeszłość. Drewniane domy w azjatyckim stylu, ulica żyjąca od wieków. I kolejka linowa na górę Fløyen, gdzie wszystko wygląda jak malowane ręcznie. Geiranger to ostateczny cel podróży. Fiord jest wpisany na listę światowego dziedzictwa, z wodospadami takimi jak Siedem Sióstr, które spadają z wysokości ponad 700 metrów. Na wyspach Lofoten niebo wydaje się większe, kolory bardziej nasycone, a wioski skryte są między ostrymi szczytami. Po dotarciu do Stavanger, Preikestolen, znana jako Pulpit Rock, staje się obowiązkowym widokiem. Klif spoglądający na ogromne jezioro otoczone górami. Każdy postój to ciche, głębokie i wielkie odkrycie. To idealne dla podróżników, którzy nie szukają hałasu ani szalonych aktywności, lecz niemożliwych krajobrazów. I choć to może brzmieć sprzecznie, jest to trasa wyjątkowo wizualna. To miejsce, gdzie najwięcej aparatów jest używanych i gdzie zachowuje się najwięcej zdjęć. Porada Cruise Hackera. Zanim zarezerwujesz wycieczki piesze, sprawdź aktualne warunki pogodowe. Deszcz może zniszczyć długie trasy, więc warto mieć alternatywny plan. Trasa numer 4. Alaska.
I podróże polarne. Jeśli jest jakaś trasa, która przypomina dokument z pierwszego rzędu, to właśnie ta. Statek płynie między lodowcami, które odrywają bloki lodu. Wioski są małe, jedzenie świeże. Faunę widać bez wysiłku, a kontakt z naturą jest codzienny. Skagway wita podróżników historycznymi ulicami, które przypominają film westernowy. Stąd ruszają na panoramiczną trasę kolejową White Pass Yukon Road, zbudowaną przez dosłowne wycinanie gór. Juneau, jedyna amerykańska stolica bez dostępu drogowego, to brama do lodowca Mendenhall, ogromnej bryły elektrycznie niebieskiego lodu, która wydaje się żywa. Ketchikan pokazuje najbardziej charakterystyczne elementy północnego Pacyfiku. Społeczności rdzennych mieszkańców, totemy i lasy, gdzie łosie przechodzą przez drogi bez pytania o pozwolenie. Na niektórych trasach można doświadczyć czegoś niepowtarzalnego – żeglugi przed lodowcem Hubbard. Statek zatrzymuje się, obraca się wokół własnej osi, a lód pęka, jakby planeta oddychała. Nie czekaj tu na plażę, zamiast nich zobaczysz lodowe groty, widokowe pociągi, gęste lasy i bezkresne niebo. To trasa, która łączy prawdziwą przygodę z całkowitym komfortem. Porada Cruise Hackera. Jeśli szukasz wycieczek związanych z fauną, zarezerwuj wcześniej. Najlepsze miejsca na wycieczkowych statkach szybko się wyprzedają. Trasa numer 5. Transatlantyki i rejsy relokacyjne. To trasa dla tych, którzy chcą poczuć, że statek jest ich tymczasowym domem. To nie tydzień, lecz 15, 18, a nawet 30 dni żeglugi. Zmieniasz kontynent, zmieniasz klimat, a nawet tempo życia. Barcelona to częsty punkt startowy. Kawa naprzeciwko Sagrada Familia przed wejściem na pokład jest niezapomniana. Dni później. Przeprawa przez Atlantyk w kierunku Miami to 7 do 10 dni czystej żeglugi. Nic nie może się równać z otwartym morzem, gdy nie ma natychmiastowego celu. Niektóre trasy zatrzymują się na Maderze, gdzie góry wyglądają jak szmaragdy wyrastające z morza. Są tu pionowe klify i kwiatowe targi. Inne prowadzą przez Azory, gdzie Ponta Delgada wita cię jeziorami w wulkanicznych kraterach. A potem ostateczne dotarcie do Stanów Zjednoczonych. Miami, Nowy Jork lub Fort Lauderdale witają podróżnika z poczuciem zakończenia prawdziwej podróży. Śpi się więcej, więcej patrzy na morze i cieszy się statkiem w jego najspokojniejsze dni. Załoga cię zna, ty ich znasz, a każda kolacja zdaje się trwać nieco dłużej. Transatlantyki zwykle oferują najlepszy stosunek ceny do czasu, umożliwiając prawdziwe korzystanie ze statku bez pośpiechu. Porada Cruise Hackera. Jeśli szukasz niskich cen, sprawdź daty po wrześniu. W tym okresie ceny zawsze spadają.
Wybór rejsu to nie tylko wybór statku, to wybór historii. Twoje wspomnienie podróży zależy bardziej od trasy niż od kajuty czy bufetu. Fiord, lodowiec, śródziemnomorski zachód słońca czy karaibska plaża to obrazy, które będą ci towarzyszyć przez całe życie. Teraz, gdy znasz najpełniejsze trasy na 2026 rok, planuj dobrze, porównuj daty i pamiętaj o czymś istotnym. Podróżowanie po morzu to nie tylko dotarcie do portu, ale tworzenie chwil. Daj znać w komentarzu, która z tych tras byłaby dla ciebie wymarzoną podróżą. Dziękuję, że zostałeś do końca. Jeśli ten film był dla ciebie przydatny, polub go, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych porad, sekretów i przewodników po świecie rejsów. Do zobaczenia na pokładzie.